Bardzo źle by to zabrzmiało, gdybym użył jakiegoś takiego sformułowania tego rodzaju, że nie podjarałem się Smoleńskiem, czy że się tym nie jaram, no, takiego ekspresywnego wyrażenia, ale no, z drugiej strony to by zabrzmiało. Więc tak się waham i chyba jednak użyję. Właściwie już użyłem takiego sformułowania, bo chcę, żeby to zabrzmiało. Bo to jest bardzo charakterystyczna sprawa. Prezydent Zełenski użył takiego argumentu, czy przypomniał o tragedii w Smoleńsku, jednoznacznie sugerując, że była to zbrodnia Putina i miała swoich polskich współpracowników. To nie jest nowa teza, ona była postawiona wielokrotnie, nigdy nie została w przekonujący sposób udowodniona mimo rozmaitych sił i środków na ten odcinek rzuconych, to zresztą zaraz sobie o tym powiemy. No i tyle, powiedział. No i piłka została podchwycona u nas oczywiście. Jedni już w tej chwili uważają, tak, mamy dowód, zawsześmy mówili, że to była zbrodnia Putina i Tuska, a teraz to już mamy dowód ostateczny, no bo przecież to, co dzieje się na Ukrainie, te zbrodnicze zachowania wojsk rosyjskich są najlepszym dowodem, że Putin był zdolny do tego i ręka by mu nie drgnęła. No a drudzy oczywiście też się nawet ucieszyli, bo z narracją smoleńską przywykli walczyć od wielu lat. Są już przyzwyczajeni, że w ich elektoracie to im daje poparcie, bo można znowu przypomnieć, że Macierewicz, że oszołomy, że tyle pieniędzy zmarnowali, parówki, puszki, wybuchy termobaryczne itd., itd. A ja mam takie proste pytanie, zdroworozsądkowe, jak zawsze tam szukam odpowiedzi. Co może wiedzieć prezydent Zełenski na temat tragedii w Smoleńsku więcej? Co może wiedzieć takiego, czego dotąd nie wiedziano? Bo gdyby to hipotetycznie jakiś ruski generał na przykład, tak, zagrożony, że u Putina zaraz wpadnie pod samochód, czy się grzybkami zatruje, uciekł. I tak jak taki putinowski Józef Światło, jeśli ktoś pamięta o takim człowieku i takiej sytuacji. Gdyby jak ten pułkownik Światło gdzieś zbiegł na zachód i zaczął mówić, tak, w Smoleńsku został dokonany zamach, Putin świadomie zamordował prezydenta, dwóch prezydentów Polski, prawie 100 wybitnych obywateli. Mam na ten temat nowe dowody, a przynajmniej mam głęboką wiedzę, której nie mogę udowodnić, ale ja jako uciekinier tam za tej kurtyny zaświadczam. To byłoby to jakieś nowe zdarzenie. Natomiast prezydent Ukrainy wie na ten temat mniej więcej tyle, co wszyscy na ten temat wiedzą. W związku z tym, jeśli występuje <laughs> nagle z taką sprawą, to rzecz oczywista, że nie jest to żadna nowa wiedza, Bo i o tym, że Putin jest zbrodniarzem zdolnym do zabijania ludzi bez żadnych oporów, też wiemy od dawna i widzieliśmy to jeszcze przed tragedią w Smoleńsku. Nie jest to żadna nowa wiedza, tylko jest to pewna gra polityczna. Z jego strony całkowicie zrozumiała, kiedy się bomby walą na jego kraj, kiedy Putin stosuje bandycką taktykę, skoro nie udało mu się rozwiązanie militarne, no to próbuje zastraszyć, wymordować Ukraińców, a przynajmniej to jest skądinąd temat na dygresję, może na inny film, o co w ogóle chodzi właściwie armii rosyjskiej, bo widać, że ona się zatrzymała, właściwie na głównych kierunkach przeszła do obrony, nie szuka już żadnego rozstrzygnięcia, tylko usiłuje jak najbardziej zdemolować ukraińskie miasta. Paranoja tego postępowania polega na tym, że demolują głównie te miasta, które właśnie były ostoją kiedyś rosyjskości i antyukraińskości. Charków, Chersoń to były te miasta, gdzie się łatwiej po rosyjsku rozmawiało niż po ukraińsku jeszcze stosunkowo niedawno i one zostały przez putinowskich zbrodniarzy przerobione w tej chwili na bastiony, na miasta bohaterów, na bastiony ukraińskiego oporu i symbole ukraińskiej jedności narodowej przeciwko agresji, której to jedności w obliczu wroga im bardzo zresztą zazdroszczę, będąc członkiem takiego narodu, który w każdym pokoleniu wydaje zajączków, Bierutów, Tusków i tego typu postaci. Więc w tej sytuacji, kiedy lecą bomby, rakiety na ukraińskie miasta, jest rzeczą oczywistą, że prezydent Ukrainy stara się jak może wciągnąć do tej wojny każdego, kogo tylko się da, zwłaszcza kraje natowskie. No, Amerykanie z nami pogrywają, prawda, z tymi migami, Ukraińcy też z nami pogrywają, tylko tutaj akurat chyba rzeczywiście trafił taki wątek, gdzie to zostało podchwycone, gdzie temat rezonuje. Ale ja się pytam, co wiemy nowego o Smoleńsku? Nic nie wiemy w tej chwili nowego. A nie chcę mi się powtarzać wszystkiego, co na ten temat powiedziałem. Obejrzałem sobie taki filmik, który nagrałem już jakiś czas temu o Smoleńsku, o tej tragedii. I jeśli ktoś jest ciekaw, co zdrowy rozsądek na ten temat, no to zachęcam. Nic nie wiemy. Oczywiście tam mogło dojść do zamachu, ale nie wiemy tego. Komisja, która została stworzona przez PiS, tak naprawdę miała cel polityczny i to nawet nie chodziło o to, żeby podtrzymywać taką narrację, że jest taka możliwość, że ten zamach, że ta tragedia była efektem zbrodni, tylko o to, żeby, właściwie po to była ta komisja, żeby właścicielem tej narracji uczynić Antoniego Macierewicza, co jest jego stałym behawiorem politycznym. No już 30 lat polską politykę obserwuję, więc tych polityków od dawna aktywnych znam. Antoni Macierewicz zawsze miał taką taktykę, że chciał być właścicielem najbardziej radykalnej narracji w nadziei, że ta narracja najbardziej radykalna w którymś momencie się stanie modna, czy stanie się odpowiednia i profitująca, bo tak w polityce bywa. Przez wiele, wiele lat narracja Kaczyńskiego o układzie była na przykład zupełnie odrzucona przez społeczeństwo, potem afera Rywina pokazała, że rzeczywiście ludzie uwierzyli w ten układ i tak PiS doszedł do władzy w 2005 roku i dzięki temu doszedł też do władzy potem w 2015 roku i tę władzę utrzymuje do dziś. Więc skrajnie radykalna narracja o zamachu miała być własnością Antoniego Macierewicza i jest, i nie dziwię się ludziom z tej jego frakcji, że oni teraz to wykorzystują, tylko ostrzegam, to jest niebezpieczna gra. Nie liczcie na to, bo tam już słyszałem dziesiątki razy, a jakieś amerykańskie laboratoria dostały ten, one to jakoś kurna amerykańskie laboratoria niczego przekonująco nie potwierdziły, bodaj czy w ogóle nie odpowiedziały na te z tymi próbkami, co je miały badać, albo badania wyszły nie tak, więc komisja Macierewicza ich nie ujawniła. Natomiast uświadommy sobie, że gdyby się miało teraz okazać, że to był zamach, to byłoby bardzo trudno, żeby się okazało, że Amerykanie o tym nie wiedzieli. A gdyby się teraz Amerykanie przyznali, że 12 lat mieli dowody na to, że to był zamach, ale Polakom o tym nie powiedzieli, tylko przekazali te dowody dopiero prezydentowi Ukrainy, nie, to nie ma co gdybać. To się nie zdarzy, bo jesteśmy w takiej bardzo dziwnej sytuacji. Powiem to tak. W czasie II wojny światowej cała absurdalność naszego położenia polegała na tym, że mieliśmy dwóch wrogów, ale jeden z nich był naszym sojusznikiem. Bo walczyliśmy, zostaliśmy napadnięci przez Hitlera i Stalina, ale Stalin zmienił stronę, tak powiem, przeszedł na stronę naszych sojuszników, jednocześnie zachowując wrogość wobec Polski i zamiar zniszczenia wolnej Polski, nie przestał być zresztą przez to sprawcą zbrodni na Polakach, w związku z czym polski rząd w Londynie posługiwał się jakimiś paranoicznymi formułami, zaklinając rzeczywistość i mówiąc o Związku Sowieckim jako o sojuszniku naszych sojuszników. Otóż teraz, kiedy nie toczymy wojny, ale chcąc nie chcąc jesteśmy w obrębie tej wojny i nie jest wykluczone, nie daj Boże, że będziemy w nią wchodzić coraz głębiej, aż do pełnego uczestnictwa, oby tylko wraz z całym NATO, bez wyskakiwania przed szereg, to w tej chwili mamy taką sytuację, że mamy sojuszników naszych wrogów, którzy są naszymi sojusznikami znowu. Niemcy zwłaszcza. To jest sojusznik naszych wrogów zupełnie otwarty, który całą swoją strategię, przecież to trzeba być naiwnym dzieckiem, żeby nie zrozumieć, że cała strategia federalizacji Unii Europejskiej była odpowiedzią, była po prostu pasowała do Putina jak rękawica bokserska do pięści, na którą się zakłada. I teraz no, i jesteśmy oczywiście sojusznikami Ukrainy, ale zarazem jesteśmy w jednej Unii z Niemcami, którzy nas narzędziami unijnymi duszą, prawda, żeby nas włączyć w tę konstrukcję, której co prawda chwilowo rosyjskie surowce tanie, które były jej podstawą, Ta nie dla grzecznych, prawda, w tej chwili wypadły, ale siłą rozpędu to się wszystko toczy dalej i nadal się nas próbuje pozbawić niepodległości. I nie mamy przyjaciół w tej grze. Za przyjaciół mamy przyjaciół naszego wroga, a do przyjaciół mamy za oceanem, ale przyjaźń przyjaciela zza oceanu jest na tyle tylko przyjaźnią, na ile się opłaca przyjacielowi. Najbardziej się oczywiście mu opłacało, gdybyśmy się jak głupie rzucili pierwsi na Putina i krzyczeli, a teraz pomóżcie. No sprawa z migami <laughs> pokazała, że polski rząd aż tak naiwny nie jest. Niemniej wydaje mi się, że sprawa z przypomnieniem teraz w taki sposób o tragedii w Smoleńsku również zdaje się służyć takiej grze bez względu na to, co tam się naprawdę zdarzyło. Nie mówimy już w tej chwili o prawdzie. Prawda dla polityki nie ma zdarzenia, zwłaszcza znaczenia, zwłaszcza prawda sprzed 12 lat. Nie ma znaczenia. Jest to pewna gra i nie dajmy się w tę grę wkręcać, bo nie mamy szczerych, oddanych przyjaciół, mamy partnera do interesów i to jest ważne. Tak, z Ameryką możemy dużo interesów robić, ale bez wariactwa. I mamy Ukrainę, której chcemy pomóc, jest to w naszym interesie, ale też bez wariactwa, bo nie tak znowu pomagać, żebyśmy sami więcej na tym stracili, bo to jest tak jak z maseczką, że powiem, w samolocie, tak, że jak zawsze pokazuje stewardesa przed wylotem tę maseczkę, jak masz dziecko na ręku, to najpierw sobie załóż maskę tlenową, a potem dziecku, bo jak będziesz próbować założyć dziecku, zdechniesz, to już dziecku też nie założysz. My nie możemy ryzykować państwa polskiego dla pomocy Ukrainie, choćby dlatego, że jak damy się sprowokować i wejdziemy do wojny bezpośredniej, to już wtedy Ukrainie też nie pomożemy, a sami sobie też. Nie wiem, czy to jasno wyraziłem. Trochę jeszcze jest wcześnie, słoneczko ledwo wstało, więc jeśli niejasno to Państwu powiedziałem, to przepraszam, wszystko, co to się postaram wyłożyć jeszcze raz jaśniej, ale może nie będzie takiej potrzeby, bo może jednak byłem wystarczająco komunikatywny w tym dzisiejszym komentarzu dnia.